Między nami mówiąc. Zapraszają Franciszek Cofta i Stanisław Bresz.
Dzień dobry, tu audycja Między Nami Mówiąc. Dzisiaj specjalna świąteczna audycja, dlatego też chciałbym wszystkim słuchaczom złożyć najlepsze życzenia wesołych świąt i radości z przyjścia Chrystusa na ten świat. A dzisiaj temat audycji również jest świąteczny. Porozmawiamy o specjalnym wydarzeniu, które dzieje się właśnie dzisiaj, które się już wydarzyło w sumie 25 grudnia. Jest to obiad bożonarodzeniowy dla osób ubogich, dla osób bezdomnych, samotnych, a właściwie z ich udziałem. Obiad ten jest organizowany przez Wspólnotę Sant'Egidio w Poznaniu. Ja nazywam się Stanisław Bresz, a ze mną w studiu są członkowie tej wspólnoty Agnieszka Mróz i Julia Perła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzcie mi, jak to jest opuścić rodzinę, bo właśnie obiad dzieje się 25 grudnia. My tą audycję nagrywamy troszeczkę wcześniej, żeby mogła zostać wyemitowana. Obiad jest 25 grudnia, czyli w pierwsze święto. Jak to jest opuścić rodzinę i cały dzień poświęcić na organizację takiego wydarzenia?
No jest to pewne wyzwanie. Kiedy zaczęliśmy spotykać się z ubogimi, to najpierw przygotowaliśmy Wigilię, dzień przed Wigilią, 23 grudnia. I to było takie pierwsze świąteczne spotkanie z naszymi przyjaciółmi. I właśnie podczas tego spotkania powiedzieli nam, że tak naprawdę najbardziej samotni czują się właśnie w pierwsze święto, kiedy wszystkie galerie handlowe są zamknięte, ludzie są ze swoimi rodzinami i oni naprawdę doświadczają tej samotności. I wtedy zrodziła się taka myśl, że może rzeczywiście w pierwsze święto, tym bardziej, że wspólnota na całym świecie przygotowuje właśnie obiady bożonarodzeniowe 25 grudnia. Trochę się obawialiśmy tym pierwszym razem, czy też przyjdą ludzie, którzy by nam pomogli i ich obecność nas całkowicie zaskoczyła, bo było bardzo dużo takich osób. I pewnie dla niektórych z nas to też było wyzwanie. W mojej rodzinie tak, ponieważ to był jedyny raz, kiedy postanowiliśmy rodzinnie spędzić święta w górach, sporo kilometrów od Poznania. I rodzina też musiała jakoś dojrzeć do tego, że w to pierwsze święto po śniadaniu ich opuścimy. Ale ostatecznie oni też w jakiś sposób brali w tym udział, przeżywali to razem z nami, kibicowali, też w jakiś sposób włączali się w przygotowania do tego obiadu, także ostatecznie cała rodzina tym jakoś żyje.
Julia, a ty jak to przeżywasz?
Dla mnie na początku też był to szok, że obiad jest 25 grudnia i też się zastanawiałam, <clears throat> jak uda mi się to połączyć. No bo jednak jakieś odwiedziny u babci, no zawsze jakaś taka tradycja jest. Ale summa summarum zdarzyło się tak, że udało mi się być na całym obiedzie i dojechać jeszcze na końcówkę na obiad właśnie do babci, więc wszystko się udało i mogłam spędzić mile czas i tu, i tu.
Wiele, wiele osób mówi nam, że to są najpełniejsze święta, jakich doświadczyły do tej pory. I rzeczywiście ludzie, opowiadając o tym obiedzie, zarażają innych i wiele osób chce wziąć w nim udział.
O wspólnocie świętego Idziego, Sant'Egidio, rozmawialiśmy już w zeszłym roku w naszej audycji razem z Hubertem i też bym chciał, żebyśmy trochę potem wyjaśnili, o co chodzi we wspólnocie, ale na początku o samym obiedzie, no bo to jednak dzieje się dzisiaj, <laughs> gdzie jest pierwsze święto Bożego Narodzenia. Ten obiad to jest obiad z ubogimi, a nie dla ubogich. Dlaczego jest takie, taka jest narracja?
Tak, właśnie w ten sposób mówimy, że jest to obiad z ubogimi, ponieważ nie czujemy, że oni są odbiorcami jakichś naszych usług, nie są naszymi klientami, tylko oni naprawdę są naszymi przyjaciółmi i my przeżywamy ten obiad jak obiad w takiej poszerzonej rodzinie. I doświadczamy tego, że jest to pewna wzajemność. My jesteśmy dla nich, ale też oni są dla nas. Dlatego obiad z ubogimi.
To jest takie bardzo ewangeliczne, bo przed świętami jesteśmy bardzo zaaferowani tym bieganiem po sklepach. Bardzo się ten konsumpcjonizm w nas uruchamia i chyba zapominamy o tym przychodzącym Chrystusie i o tym, że powinniśmy dać coś od siebie nie tyle materialnie, co może po prostu bardziej się skupić, bardziej się nad tym zastanowić, a taki obiad, takie podarowanie się osobom, które nie mogą tych świąt spędzić z kimś, to chyba właśnie jest o to, o co chodzi w święta. Nie wiem, czy wy też to tak odbieracie?
Dla mnie w sumie najpiękniejszą rzeczą, którą można się tak naprawdę podzielić, to jest właśnie taki czas i taka obecność. Wtedy można <clears throat> lepiej poznać dane osoby, zbliżyć się do nich, porozmawiać.
No właśnie, bo to jest przede wszystkim spotkanie z drugim człowiekiem. Wy tych ludzi, których zapraszacie na obiad, znacie z imienia i nazwiska i też zapraszając ich, dajecie im imienne zaproszenia, także wiecie, kto będzie.
Tak, ten obiad jest takim najważniejszym chyba wydarzeniem w ciągu roku i jest konsekwencją tego, co wydarza się przez cały rok między nami. Spotykamy się co tydzień. Ja czasami powtarzam, że są osoby, no właśnie, z którymi spotykam się co czwartek, częściej niż z moimi rodzonymi siostrami. I naprawdę tworzy się między nami więź i relacja.
I nie wyobrażamy sobie właśnie spędzać świąt bez nich też.
Bo co czwartek wy się z nimi spotykacie w jaki sposób w ciągu roku?
Co czwartek w kaplicy wspólnoty Sant'Egidio przy ulicy Zielonej spotykamy się na modlitwie, tam też przygotowujemy kanapki, ciepłe napoje, a potem w okolicach godziny 21 wychodzimy na ulicę miasta i w okolice dworca i tam przez godzinę jesteśmy z ubogimi. Towarzyszymy im, rozmawiamy, właśnie zawiązujemy relacje.
I dzięki tym relacjom potem na tym obiedzie też to wygląda bardziej naturalnie pewnie, nie tak jak na jakimś takim obiedzie, na którym się zaprasza, nie wiem, może to źle zabrzmi, po prostu pierwszych z brzegu ludzi z ulicy, tylko po prostu wy znacie tych ludzi i wiecie, czego potrzebują, jakie są ich zmartwienia.
Tak. Tak, na pewno i dzielenie opłatkiem jest takim bardzo szczególnym momentem. To są naprawdę i szczere łzy, i gorące uściski, i wiele, wiele serdeczności.
I to też jest taki obiad, który wygląda jak takie domowe obiady. Bo chodzi mi o to, że są dania przygotowane przez was. No zresztą sami opowiedzcie, jak to wygląda, jak wygląda organizacja i potem sam obiad.
Jest w sumie grupa ludzi właśnie od nas ze wspólnoty, która przygotowuje właśnie posiłki na kuchni, ale też ludzie często z zewnątrz przynoszą nam jakieś posiłki, jakąś tackę pierogów, czy to blachę ciasta.
No tak, także sporo, sporo tego jedzenia jest i staramy się, żeby to rzeczywiście były takie świąteczne potrawy, żeby była ładna zastawa na stole, obrusy, żeby stoły były przyozdobione, żeby były kolendy, żeby naprawdę była taka prawdziwie rodzinna atmosfera.
Wszystkie szczegóły są zadbane, dopracowane.
Tak, dopracowane.
Też często wydaje mi się, że te właśnie te obiady, te poczęstunki różne dla ubogich, to właśnie są dla ubogich, a <clears throat> to, co u was jest, że to rzeczywiście jest z nimi. Chodzi mi o to, że akcent jest kładziony na to poznanie imienia, na to, żeby być z nimi, a nie na ilość, żeby się przewinęło jak najwięcej osób i potem są jakieś statystyki, że o, rozdaliśmy tyle ton jedzenia, a tu chodzi po prostu bardziej o ten, nie wiem, symbol, o tą obecność.
Tak. Tak, na pewno takie inicjatywy, bo przecież są w Poznaniu właśnie organizowane wigilie dla osób ubogich, czy na targach poznańskich, to są świetne inicjatywy, naprawdę bardzo dobre. My mamy ten komfort, no robimy to dla mniejszej grupy osób, tych, które rzeczywiście znamy, więc rzeczywiście ta specyfika jest trochę inna.
I skoro są święta, to też są prezenty. Też przygotowujecie coś specjalnego dla nich.
Tak, przygotowujemy.
Tak, w tym roku też udało nam się odwiedzić poznańskie licea i zorganizować na nich zbiórki i naprawdę byłam w ogromnym szoku, byłam bardzo też wzruszona, ile prezentów udało nam się nazbierać.
Ale też ludzie po prostu właśnie z zewnątrz przynoszą różne prezenty do kaplicy.
Tak, byliśmy odwiedzać również poznańskie parafie. W niedzielę podczas mszy świętych opowiadaliśmy o wspólnocie i wiele osób odpowiedziało właśnie na nasz apel. I wolontariusze, i osoby różne przyniosły i prezenty, i potrawy. Jeżeli ktoś nas teraz słucha z tych osób, to serdecznie dziękujemy.
I zapraszamy w przyszłym roku <laughs> do wszystkich, którzy słuchają i są zainteresowani do włączenia się.
Tak.
Na pewno będzie dużo o tym słychać. Właśnie to jest już kolejna edycja, kolejny raz, kiedy obiad jest organizowany. Czwarty raz.
Tak.
Czwarty raz organizowany jest obiad z ubogimi. Zaczyna się. Zaczynają ludzie przychodzić, zaczynacie się dzielić opłatkiem. Właśnie jak wygląda to nawiązanie takiego, rozpoczęcie tego obiadu?
Ponieważ zaproszonym gościem jest zawsze jeden z biskupów poznańskich, czy ksiądz arcybiskup, to rozpoczynamy tradycyjnie modlitwą, krótkim takim wprowadzeniem. Potem rzeczywiście dzielimy się opłatkiem, zasiadamy do stołu. Jest też czas kolędowania, czas, kiedy pojawia się Mikołaj i rozdaje prezenty. A przede wszystkim po prostu siedzimy przy stołach i rozmawiamy. Przy każdym takim stole jest jeden lub dwóch takich tak zwanych gospodarzy stołu, którzy znają osoby przy tym stole, tak szczególnie jakoś blisko i po prostu jesteśmy ze sobą.
Parę godzin rozmawiacie i ci ludzie, którzy przychodzą, czują się jak wtedy, jak w domu.
Tak. I świętujemy. Tak mówią.
Tak <laughs> mówią.
Tak mówią, jest nam bardzo miło, ale tak.
Czyli
To już w jakiś sposób widać tą radość, tą taką jakby troszeczkę też wdzięczność i czasami nawet łzy wzruszenia na obiedzie.
Podkreślają.
Właśnie często przy dzieleniu się opłatkiem.
i to jest chyba ta Ewangelia właśnie.
Oj tak.
Tak.
Żywa.
<laughs> Żywa, żywa Ewangelia. Chciałbym, żebyśmy teraz w krótkiej przerwie muzycznej posłuchali piosenki, która właśnie mówi o błogosławieństwach. Tytuł jest 8 błogosławieństw. Autorami są różni polscy wykonawcy. Posłuchajmy.
Między nami mówiąc. Zapraszają Franciszek Cofta i Stanisław Bresz.
Wracamy po krótkiej przerwie. 8 błogosławieństw, tekst piosenki zaczerpnięty prosto z Ewangelii. Tam też było słowa o błogosławionych ubogich w duchu. My o tej prostocie dzisiaj też trochę rozmawiamy.
Naszymi gośćmi jest Agnieszka Mróz i Julia Perła ze wspólnoty Sant'Egidio. I teraz chciałbym, żebyśmy porozmawiali o samej wspólnocie, bo przed przerwą tak się skupiliśmy na tym obiedzie, dosyć dużo szczegółów było. Może do tego jeszcze wrócimy pod koniec naszej rozmowy, ale zabrakło tego zapytania, o co właściwie chodzi w tej wspólnocie. Kim jesteście?
Wspólnota Sant'Egidio jest ruchem ludzi świeckich, która na całym świecie, w ponad 70 krajach, przyjaźni się z osobami ubogimi i wykluczonymi. Z osobami bezdomnymi, starszymi, uchodźcami, niepełnosprawnymi, dziećmi, które potrzebują wsparcia.
Dosyć szerokie spektrum.
Tak.
Po prostu ludzie, którzy są gdzieś na peryferiach, którzy potrzebują pomocy. To jest chyba właśnie to, co akcentuje papież Franciszek teraz w swoim nauczaniu.
Tak. Papież Franciszek mówi o naszej wspólnocie, że jesteśmy wspólnotą trzech P od trzech włoskich słów. Preghiera, poveri, pace, modlitwa, ubodzy i pokój.
Dużo, dużo Włochów, tutaj dużo, dużo akcentów włoskich się teraz pojawiło i wiemy, że wspólnota działa w Polsce, ale to nie są jedyne kraje, to jest na całym świecie.
Tak, tak. Wspólnota narodziła się w Rzymie 51 lat temu. Młody wówczas chłopak Andrea Riccardi wspólnie z kolegami czytali Ewangelię i postanowili, że trzeba wprowadzić ją w życie. I rozpoczęło się od pomocy właśnie dzieciom na peryferiach Rzymu, od pomocy im w nauce.
I teraz zaczęło się od pomocy dzieciom w nauce. W Poznaniu zaczęło się od...
Od ubogich, od osób bezdomnych.
I w zeszłym roku, jak rozmawialiśmy z Hubertem, to właśnie Hubert opowiadał o ubogich, z którymi spotykacie się w różnych miejscach w Poznaniu. A w tym roku również zaczęliście spotykać się właśnie z dziećmi romskimi.
Tak, zaczęliśmy spotykać się z dziećmi romskimi. Nazywamy to Szkołą Pokoju. To jest właśnie tam, gdzie wspólnota na świecie jest, prowadzi takie bezpłatne inicjatywy. Można powiedzieć, że są to takie projekty edukacyjno-integracyjne, właśnie skierowane do dzieci, które w jakiś sposób są zagrożone czy wykluczeniem społecznym, czy mają problemy w nauce. I wolontariusze, którzy się z nimi spotykają, chcą pomóc im właśnie w takich obowiązkach szkolnych, ale też towarzyszyć całej rodzinie jakby w zadaniach takich rodzinnych.